Dobra, szybko idziemy te zadanka skończyć. O ja pitole, to zaraz mogę zginąć, oszust zamknął tutaj drzwi. Houston, Houston, mamy problem. Czerwony jest oszustem, zamknął mnie w dolnym silniku, ale nie zdążył zabić, bo mu uciekłem. Cymbale, jakbym to ja był oszustem, to już by dawno ciebie tutaj nie było. Dobra, szybko głosujemy na czerwonego i mamy wygraną grę easy. Ale do cholery jasnej, ja wspólnik to inny oszust pozamykał wszędzie drzwi, toż to nie ja. Aha. Wskoczmy sobie do tej klapy takozium. Tutaj nowy wspólnik walczy z piłeczką, bo ogarnięci robią to już szybko przez barierki. Ocyjanowaty radośnie przybiegł. Poszedł do nawigacji, to ciachnijmy tego granata tutaj. I szybko do nory, z powrotem, ha ha ha.
Oh shit. Here we go again.
Cyjanowy uciekał do góry od ciała. A gdzie było ciało? No w szilcach, a ty biegłaś do nawigacji z szilców. To nie ja. O kurde, te ziomale nas zamknęli, zaraz tutaj będzie double kill, spamimy ferkę na klawie jak powaleni. Haha, bo banan i limonka zamknęli nas tutaj w elektrowni. Ogólnie to te dwa cymbały chciały zrobić double killa, ale ja nawalałem w klawisz R i drugi nie zdążył mnie zabić. Zaufajmy czerwonemu. Dobra, ale jak to nie jeden z nich, to czerwony leci za bramę. No i wygrana wspólnicy, trzeba uważać w świecie pełnym okrutników. Dobra, idziemy pokamernikować trochę. Wspólnicy walczą ostro z zadankami. Widzę, że czysto na panelu też wspólnicy kontrolują sytuację. Tak ma być. Jest moc. Jak ten śliwkowy ziomal to chciał wejść do węciora i go przeczyścić, ale popatrzał w ostatniej chwili, że kamera świeci i chciał to zamaskować. Oszust, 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 szybko wspólnikom trzeba to powiedzieć, najlepiej, że tam wlazł, bo inaczej mi nie uwierzą na słowo. Wspólnicy, zaufajcie mi na słowo, że śliwkowy jest oszustem, bo wlazł do klapy, jak ja nigdzie do klapy nie wlazłem. Dobra, jak nie ty, to czerwony wyleci i tyle. Zacznij przepisywać notatki do szkoły, bo inaczej będzie przypał i uderz głową w suba, bo gonimy PewDiePie'a, chłe chłe chłe.